Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Najbardziej niezwykłą cechą tego tekstu jest fakt, że Maryja, obdarzona największym szczęściem, przeżywająca największą radość, całą naszą uwagę i swoją uwagę przenosi z siebie na Boga. Nie zatrzymuje naszej uwagi ani na chwilę na swojej osobie, ale postanawia uwielbiać Boga. Jemu oddaje cześć, Jego wielbi. Jego nazywa Zbawicielem, Jego nazywa swoją radością. To jest odruch świętości. Wszystko odnosić do Boga, wszystko przeżywać wobec Boga i Boga za wszystko uwielbiać. Nawet za to, co wydaje się być największym szczęściem mojego życia, a może przede wszystkim za to, co jest największym szczęściem mojego życia. Uwielbiać Boga. To jest czyste, to jest mądre, to jest piękne. Do zobaczenia jutro.